Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja, Lemonik kropka P L i dzisiaj nagrywam reakcję na piosenkę Wielki Napad Kalucha i Covina. Sorry, ale ta reakcja jest na serio, na, se-, na serio spóźniona, no. Ta piosenka wyszła rok temu i jeden dzień. Za, i jutro, dzisiaj jest dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, i jutro jest równy rok, jak powstała ta piosenka, bo y, ta piosenka powstała dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Więc co? Możemy słuchać. Ja już se raz przesłuchałem, ale nie no dobra, żartuję, jeszcze nie słuchałem. Nie no, słuchałem, ale nagram reakcję moją i powiem wam, y, jak, jak według mnie ta piosenka jest fajna. Więc... Kurde, tam okno musiałem przymknąć. Dobra, już jestem. No to co, zaczynamy.
Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki. Nie usłyszę po tym w radiu o tym wzmianki. Liczyć w setkach tysięcy cały papier. La la la, Casa de Papel. Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki. Nie usłyszę po
Dobra, pierwsze co, to jest <clears throat> fajnie skomponowana do tego muzyka oraz, y, no, <clears throat> ten, ten, ten dźwięk śpiewania, bo to przede wszystkim COVIN śpiewa. Kaluch ma, y, mniej zwrotek od Covina, bo COVIN ma cały refren i jedną zwrotkę, a Kaluch ma jedną zwrotkę tylko. Czyli tutaj w tej piosence jest dwa refreny, czyli tak jakby trzy zwrotki musi COVIN śpiewać, a Kaluch ma jedną.
tym w radiu o tym wzmianki. Liczyć w setkach tysięcy cały papier. La la la, Casa de Papel. Flex przed nią, bo lubi to stilo. Jest ciemno, ej, żyjmy tą chwilą. Jutro ten dzień, robimy wielki napad. Bang, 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 docenia mój zapał. Ona pyta, czy na serio takie plany. Maska Daliego, a lecz bakany. No i co z tego, taki los mi dany. A my cały arsenał już dawno przygotowany. Wyjdzie spinę i robimy na podgierce. Bo ja to osiedla jak podraga w moje serce. Chcę posiadać więcej forsy oraz fanów. Trap to moje życie, nawet jak numer do fanu, yo.
To ta chwila, nie ma już odwrotu. Rozległy się strzały, wszyscy ludzie w szoku.
Chciałbym kiedyś obrabować wielkie
Dobra, na pewno też widać, że w G T A pięć i na tej kamerze to jest, to jest, to jest świetne. To tak koks wygląda, że aż się chce pana to patrzeć, nie? Że no.
Nie usłyszę
Widać, to tak jakby, nie wiem jak tą kamerę tak zrobili, ale to na pewno jest z edytora, bo, bo takiej kamery w G T A to nie ma. Albo musi być jeszcze jedna osoba, która to nagrywa i po prostu musi być na edytorze, na, na online. Albo takie serwery są, bo ja dokładnie G T A tam nie znam, nie? Bo no, bo akurat to nie mam G T A, ale grałem.
po tym w radiu o tym wzmianki. Liczyć w setkach, tysi cały papier. La la la, casa de papel. Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki. Nie usłyszę po tym w radiu o tym wzmianki. Liczyć w setkach, tysi cały papier. La la la, casa de papel.
Chciałbym V V S mieć jak Tiger w garażu Aventador. Możesz mówić mi baler, od tych pięknych chwil dzieli mnie sejfu zamek. Ładunek podłożony, zaczynamy odliczanie. Ziomek, pakuj torby zgodnie z naszą misją. Jak będzie fajna kwota, to lota przed policją. Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki. Nie usłyszcie po tym radio o tym wzmianki. Liczy w setkach, tysi cały papier. La la la, casa del papel. Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki. Nie usłyszcie po tym radio o tym wzmianki. Liczy w setkach, tysi cały papier. La la la, casa del papel. La la la, casa del papel.
Koniec, chociaż tego, yy, jak to się nazywa, dalszego kontynuacji tego to nie znalazłem, więc to będzie tyle. Według mnie ta piosenka jest fajna. Reakcji będzie jeszcze sporo, bo ja będę jeszcze na większość piosenek Kalucha i Covina, może ekipy, może jeszcze Teamu X, albo nie wiem. Jeszcze jest dużo piosenek i będzie dużo na pewno reakcji. Na moim kanale też będą odcinki, bo to jest kontynuacja ym, tego. To jest kontynuacja kanału Lemox kropka P L, ale tamten kanał został usunięty, ponieważ coś tam mi się z, z kontem Google stało i, i po prostu usunęli mi to konto. Nie, więc do zobaczenia w kolejnej reakcji albo odcinku. I cześć!